Cześć, tutaj Ania. Dzisiaj wykonamy sobie praktykę, w której skupimy się nad balansem. Popróbujemy różnych asan, różnych przejść i będziemy się starać jak najlepiej utrzymać równowagę. Ale na początek stańcie sobie stopami jak najbliżej siebie. Zamknijcie sobie oczy. Poczujcie 3 punkty podporu na każdej stopie. Mały palec, duży palec i środek pięty. I z tymi zamkniętymi oczami zróbcie sobie spokojny wdech i spokojny wydech. Czubek głowy ciągnie Was do nieba. Mam nadzieję, że czujecie, jak Wasze stopy balansują, by utrzymać równowagę. Wdech i wydech spokojny. Wdech i wydech. Skupcie się na oddechu. Wdech, wydech. I po prostu czujcie, co tam się dzieje z waszymi stopami. Wdech, wydech, wdech i wydech. Rozstawcie sobie stopy na szerokość bioder. Ponownie zamknijcie sobie oczy i pokręćcie kółeczka w jedną stronę. Poczujcie, jak wasze ciało szuka tego środka i w drugą stronę.
Teraz będziemy sobie pomału wchodzić na palce. Możecie z otwartymi bądź zamkniętymi oczami. Góra, będziemy szli wdech. I wydech pomalutku w dół. I wdech góra. I wydech dół. Wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wejdźcie sobie w górę palce, wdech. Zostańmy sobie na dwa oddechy. Wdech. Wydech. Jeszcze jeden wdech. I wydech. Super. Rozluźnijcie nogi. Teraz znowu stańcie sobie ze stopami złączonymi i będziemy sobie podnosić najpierw prawą nogę do siebie. Ręce można wyciągnąć na boki, żeby było łatwiej. Trzymamy balans i głowę przechylamy na prawą i na lewą stronę. Próbujemy jeszcze raz. Prawa i lewa strona. Super, wracamy. I teraz lewa noga idzie do góry. Podnosimy lewą nogę, ręce szeroko i głowa w prawo, w lewo, w prawo i w lewo. Wracamy centrum. Super. Teraz podniesiemy sobie prawą nogę do góry. Lewą dłonią przytrzymamy się za kolano i otworzymy się klatką piersiową w prawą stronę i patrzymy się w prawo. Trzymamy balans. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wracamy. I druga noga to samo. Lewa noga w górę. Prawa dłoń przytrzymuje za kolano i otwieramy się w lewą stronę klatką. Robimy wdech, wydech, Wdech i wydech. I wracamy. Super. Teraz będziemy sobie podnosić prawą nogę do przodu i będziemy ją przekładać do tyłu. Łapiemy się z tyłu za stopę, przyciągamy ją do pośladka i znowu idzie noga do przodu i do tyłu. Łapiemy się za stopę, przyciągamy piętę do pośladka. Jeszcze dwa razy. Przód, tył, przód i tył. Super. To samo na drugą stronę. Podnosimy sobie lewą nogę. Mamy ją z przodu, przekładamy ją do tyłu, łapiemy za stopę, przyciągamy pięty do pośladka i przód, noga i tył. Jeszcze dwa razy. Przód i tył. I przód i tył. Jak mamy nogę z tyłu, odłożymy sobie nogę na matę z kolanem razem. Klękamy, druga noga dołącza i wchodzimy sobie na chwilę do pozycji dziecka, żeby odpocząć. Spokojny wdech i wydech. Z pozycji dziecka wejdźmy sobie do psa z głową w dół. Palce rozstawione szeroko. I teraz na zmianę najpierw poruszamy sobie nogami z tyłu, żeby pies był komfortowy. Zatrzymaj nogi i teraz podnosimy najpierw prawą rękę, dotyka lewego łokcia i później lewą rękę dotyka prawego łokcia. I tak na zmianę. Prawa dłoń, lewy łokieć i lewa dłoń, prawy łokieć. Jeszcze po dwa na stronę.
Super. I wchodzimy do klęku podpartego. Jak jesteśmy w klęku podpartym, wyciągamy sobie prawą dłoń przed siebie, a lewą nogę w tyle. I zróbmy sobie tu spokojny wdech, wydech. I teraz będziemy prawą dłonią łapać się za lewą stopę. Ręka idzie do tyłu. Łapiemy się. Trzymamy balans, patrzymy za ręką, jeśli jesteśmy w stanie. I wracamy. Łapiemy się za stopę i wracamy. I jeszcze raz. I wracamy. Super. Zmiana ręki. Lewa ręka z przodu, prawa noga z tyłu wyciągnięta. Robimy spokojny wdech i wydech. I łapiemy się za stopę. I wracamy. Łapiemy się za stopę i wracamy. I jeszcze raz. I wracamy. Super. Jeszcze raz pozycja dziecka. Spokojny wdech i wydech. Jeszcze jeden. I wracamy do klęku podpartego. Jak jesteśmy w klęku podpartym, teraz dosłownie na parę centymetrów będziemy sobie podnosić prawą rękę i prawą nogę. Staramy się to zsynchronizować w czasie. Podnosimy najpierw jedną stronę ciała, a później drugą. Nie musi być to tak wysoko jak ja, wystarczy delikatnie. I drugą. Prawa strona i lewa. Prawa, lewa. Jeszcze po razie na stronę. Prawa i lewa. Super. Siadamy sobie na piętach. Podwijamy sobie palce stóp.
I teraz będziemy podnosić kolana z maty. I opadamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech. Trzymamy. I wydech. Opadamy na kolana. Jesteśmy sobie na kolanach. Będziemy sobie przechodzić prawą nogą do przodu. Pomału, żeby jak najdłużej trzymać balans na lewej nodze. Podnosimy wdech i przekładamy prawą stopę do przodu. Podnosimy sobie nogę z tyłu. Ręce składają się w geście namaste przed klatką. I zakładamy nasz lewy łokieć za prawą nogę. I robimy wdech i wydech. Wracamy. I tak samo pomalutku odkładamy nogę z powrotem. Teraz lewa noga. Pomału balansujemy na prawej. Podnosimy nogę z tyłu. Gest namaste. I odkręcamy się na lewą stronę. Spokojny wdech i wydech. I wracamy. I pomalutku odkładamy lewą nogę. Jeszcze raz. Prawa strona. Super. Noga z tyłu się podnosi. Przekładamy ręce za nogę. Spokojny wdech i wydech. Wracamy. I lewa noga. Przekładamy ręce na bok. Wdech i wydech. Wracamy. Tak świetnie nam idzie, że zrobimy jeszcze raz na stronę. Prawa noga. Podnosimy się. Wdech i wydech. I lewa strona.
Podnosimy się z tyłu na nodze i spokojny wdech i wydech. Wracamy i odpocznijmy sobie sekundę w pozycji dziecka. Porób parę oddechów. Już pomału kończymy. Zroluj sobie plecy do góry. Przenieś nogi do przodu. Nogi ugięte z przodu. I pomału zejdziemy sobie do leżenia na plecach. Jak leżymy sobie na plecach, złap się pod kolanami i zrobimy kołyskę w przód i w tył. Tylko staramy się nie odkładać stóp na ziemię. Przód, trzymamy balans i kładziemy się z powrotem. Trzymamy balans i pomału dół. Góra, dół, góra i dół. I teraz góra. Prostujemy nogi na ile możemy. Zginamy je. Jeszcze raz prostujemy. Zginamy i rolujemy się na matę. Jeszcze raz góra. Trzymamy balans. Nogi się prostują, zginają się, prostują, zginają się i możecie się już spokojnie położyć na plecach. Zróbcie sobie spokojny wdech i wydech. Oddychamy. Zostańcie w leżeniu tyle, ile potrzebujecie.
Spokojnie sobie jeszcze odetchnijcie. Dajcie sobie czas. Gdy będziecie gotowi, wstańcie z śawasany. Ręce pójdą w górę, wdech. Zejdą przed klatkę piersiową. Ja Wam dziękuję serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że to była świetna zabawa, trochę popracować nad balansem. Namaste. Jeśli podobał Ci się filmik, serdecznie Cię zachęcam do zostawienia lajka, komentarza i do zasubskrybowania mojego kanału. Do kolejnego filmu. Pa!